Witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam na mój nowy film. Jak widzieliście, zaparzyłam herbatkę malinową. Przed chwileczką dosłownie. Tak sobie pomyślałam, że skoro prowadzę ten kanał i nagrywam filmy, to wypadałoby powiedzieć parę słów o przeszczepie. Jak wiecie, mówiłam Wam, że w listopadzie minęło siedemnaście lat od mojego przeszczepu nerki, więc tak myślę, że nawet, już nie mówiąc o tym, że wypadałoby nawet powiedzieć parę słów tak ogólnie, nie tak, tak raczej z perspektywy pacjenta, parę słów takich do Was, bo niektórym się wydaje, że, że to nigdy ich nie dotknie, że to jest um, choroba, na którą cierpią nieliczni. A tu się z Wami nie zgodzę, bo na dializach jest bardzo dużo osób z powikłaniami po cukrzycy. Bardzo dużo. Jest to albo źle leczona cukrzyca, albo w ogóle nieleczona, albo wystąpiły takie powikłania, że po prostu no, nerki są niewydolne i należy przeprowadzać dializy. I tak w ogóle to za niewydolność nerek przede wszystkim to są takie choroby, które, które powodują właśnie niewydolność nerek, to przede wszystkim nadciśnienie, zapalenie kłębuszków nerkowych, torbielowatość nerek. Ja właśnie Ja cierpiałam i cierpię na zapalenie kłębuszków nerkowych, które w moim przypadku, gdy już gdy zostało wykryte, to okazało się, że to jest już przewlekłe zapalenie kłębuszkowe. A to wszystko zaczęło się przy grypie. Bardzo ostro przechodziłam grypę i pamiętam, kiedy to był, jaki to był moment, bo miałam bardzo wysoką temperaturę. No, chyba ze czterdzieści stopni miałam i po prostu i byłam naprawdę bardzo chora. Byłam nastolatką wtedy jeszcze, młodą dziewczyną, ale po prostu, ale, ale to już zaważyło na tym właśnie moim zdrowiu, bo to nie występuje tak od razu, prawda? To takimi małymi kroczkami. Zawsze jak jest nadciśnienie, to trzeba właśnie mm, sprawdzić, z jakiego powodu ono jest, bo przeważnie nadciśnienie objawia się wtedy, gdy jest, gdy problem jest z nerkami. Przede wszystkim, no są jeszcze inne choroby, ale tu o tych nie będę mówić, tylko będę mówiła to o tym, co dotyczy bezpośrednio mnie. Chciałam tak ogólnie Wam powiedzieć, że należy zwrócić uwagę na te sprawy, bo, bo tak jak mówię, no każdemu może się przytrafić, bo to są takie sytuacje, gdzie nie mamy wpływu, bo właśnie, bo właśnie niewydolność nerek jest powikłaniem cukrzycy często. I nie tylko, tak jak mówiłam, są jeszcze inne, inne powody, ale bardzo często właśnie jest to takie powikłanie. Więc w moim przypadku ten przeszczep był bardzo szybko. Ja dializowałam się tylko trzy miesiące i, i, i dializowałam się, wykonywałam tak zwaną dializę otrzewnową. Taką dializę wybrałam, bo uważałam, zdawałam sobie sprawę, że to jest, no to już jest już poważna rzecz i wybrałam taką dializę najmniej obciążającą organizm, bo miałam gdzieś z tyłu głowy tą świadomość, że no jeszcze jest ta dializa chemo, to to zostawiam sobie na później, no bo jak wszystko od razu, to co <laughs> będzie później, prawda? Także, no, a w międzyczasie byłam przygotowywana do przeszczepu. Wszystkie badania mi wykonano właśnie w szpitalu klinicznym w Szczecinie, tam gdzie właśnie zakwalifikowałam się do przeszczepu i, i, i po prostu no, wszystkie, wszystkie potrzebne badania i to wbrew pozorom w miarę trzeba być zdrowym. Dializowałam się krótko, tylko trzy miesiące. Po trzech miesiącach miałam przeszczep. W międzyczasie zostałam przygotowana do przeszczepu. Wykonano mi szereg badań, które były, były konieczne, tak żeby po prostu w organizmie nie toczył się żaden stan zapalny, bo to byłoby zagrożenie, ponieważ no, przy przeszczepie po prostu zbijamy, po przeszczepie zbijamy odporność organizmu, więc no, gdy zbijemy odporność organizmu, a byłabym chora, no to wtedy. W każdym razie Dializę chemo, gdzie są wykonywane przetoki, podłącza się do aparatury, to zostawiłam na później. Ja wybrałam dializę otrzewnową, miałam do jamy brzusznej wprowadzony cewnik, który po prostu, przez który po prostu wprowadzałam płyn dializacyjny i, i ten płyn oczyszczał z nadmiaru wody, z toksyn i z, pro, z produktów przemiany materii. Także musiałam dializować się co cztery godziny, wypuścić ten jeden płyn i wpuścić świeży. Wypuszczałam już ten płyn z tymi toksynami. Gdybym po prostu nie pilnowała tego czasu, że tam co, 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 co cztery godziny, to po prostu te toksyny organizm wchłonąłby z powrotem, także to, to byłoby, niebe, to byłoby no, niebezpieczne bardzo. No i to właśnie chciałam powiedzieć, że właśnie do leczenia choroby nerek, to choroby nerek to już schyłkowa niewydolność nerek, tak jak w moim przypadku, bo jak dowiedziałam się, to było już przewlekłe zapalenie kłębuszków nerkowych i, i po prostu no, już trzeba było y, dializować i, i myśleć po przeszczepie. Na moje szczęście zakwalifikowałam się do przeszczepu. Te badania były w miarę dobre, na tyle dobre, że można było ten przeszczep przeprowadzić. To jest bardzo ważne, bo no, no dializy, no dializy, wszystko ratuje życie i dializy i przeszczep, ale po prostu przeszczep daje taką większą swobodę życia, a dializy jednak no, no jest się uwiązanym. Chociaż tak jak ja byłam, mm, dializę wykonywałam z firmy Baxter, te urządzenia były z firmy Baxter i były naprawdę różne udogodnienia, że mogłam jechać za granicę, mogłam tylko, że były po prostu wykazy, w jakie miejsca, tylko trzeba było się z nimi skontaktować i oni dostarczali te płyny. Także to mi do domu dostarczano te płyny, to była ojej, to było naprawdę mnóstwo tu kartonów, to tak jakbym kroplówkę dostawała tylko w takim opakowaniu, normalnie na stojaku, to tak jak kroplówkę to wisiało i spływało mi do jamy brzusznej. No, byłam sobie sama lekarzem, pielęgniarką i naprawdę i, i przez te trzy miesiące nie miałam żadnego stanu zapalnego tutaj, a to przecież bezpośrednie dojście do otrzewnej to było niebezpieczne. Ale jakoś, jakoś się udało. Ale mówię, pokój, w którym dializy robiłam, to był sterylny. Wtedy pozbyłam się książek właśnie, bo, bo to niestety książki się kurzą, jak wiemy, a to musiało być sterylne, żeby w miarę sterylne, żeby po prostu, żeby nie dopuścić do zakażeń, do jakichkolwiek zakażeń.
Chciałam Wam o tym powiedzieć, bo, bo poczułam właśnie taką potrzebę w tym sensie, że no ja powinnam, powinnam cośkolwiek powiedzieć, ponieważ nie robię z tego tajemnicy, no bo jak mogę robić tajemnicę? Jestem wdzięczna bardzo, że siedemnaście lat mi minęło. Mam nadzieję na jeszcze długie lata. A co będzie, to będzie. Ale mam nadzieję i trzeba mieć nadzieję, że to wszystko jakoś będzie cały czas od początku, tak jak mówiłam, mam sobie pokorę i wdzięczność. I to po prostu mi towarzyszy. Ja nie mam w sobie ani od początku, a dlaczego mnie to spotkało, jak niektórzy ludzie tak mówią, prawda? Ojej, no tak, no mnie spotkało, a mogło kogoś innego, tak? To tak nie ma, nie działa tak po prostu, no trudno, tak wyszło i tak jest. I trzeba po prostu robić wszystko, żeby nauczyć się z tym żyć, żeby zaakceptować ten stan, w miarę żyć normalnie, dlatego mówię w miarę, bo zawsze trzeba mieć z tyłu głowy, że no, mi wszystkiego nie wolno, bo ja jestem po przeszczepie i muszę uważać, bo jak ja nie będę uważała, no to kto będzie uważał? Także leki to już, ja jestem siedemnaście lat po przeszczepie, tak jak Wam mówiłam, i nigdy mi się nie zdarzyło, żebym ja zapomniała leków wziąć, nigdy. Ja to mam tak zakodowane, że to nie ma opcji takiej po prostu, żebym ja zapomniała leków wziąć, no to to niebywałe by było chyba. Także to jest po prostu, no w ten sposób się pilnuje, bo to raz leków by się nie wzięło, drugi raz organizm wie, że to jest obcy organ i po prostu byłby odrzut. A tak, to już po prostu od początku, tak jak gdyby ten organ, ta nerka jest moja, ja ją zaakceptowałam i po prostu i robię wszystko, żeby ona ze mną była jeszcze przez długie, długie lata. Tyle Wam chciałam powiedzieć właśnie, yy, dlatego między innymi, żeby właśnie, yy, żeby myśleć o tym w ten sposób, że ja nikomu nie życzę tego oczywiście, ale że, że należy mieć rękę na pulsie. Kto ma, kto choruje na cukrzycę, no to powinien sobie sprawdzać właśnie badanie ogólne moczu, kreatyninę we krwi, to wtedy wykaże, czy coś dzieje się z nerkami, czy nie. No ja wiem, że u mnie właśnie, u mnie pierwszy objaw to było nadciśnienie. Byłam młodą osobą, w zakładzie pracy były badania okresowe, nic mi nie było, a ciśnienie było wysokie. No i, i lekarka bardzo fajnie zareagowała prawidłowo, tak jak powinna. Od razu była zdziwiona, no jestem za młoda, żebym ja miała takie nadciśnienie, więc od razu na badania. No i właśnie, i, i wyszło, i wyszło, już było białko w moczu, już. I oczywiście pierwsze co to był szpital od razu, bo to już były takie wyniki, gdzie, a nie bolało nic, nie działo się po prostu, a wyniki już były złe.
I tak to było, i tak to było, ale mówię, było mi dane tak jakoś trzydzieści lat była remisja, trzydzieści lat. Ta choroba stała w miejscu. Ja pracowałam zawodowo, także prowadziłam normalne życie, podróżowałam, także to wszystko stało w miejscu. Dopiero później, po trzydziestu latach, ruszyło i to konkretnie. Ale jestem i tak wdzięczna, że te najlepsze lata po prostu przeżyłam normalnie, także jestem zadowolona, bo jak patrzę na młodych ludzi, na dzieci, które już mają problemy z nerkami, już są po przeszczepach, to żal okropny, żal, że po prostu ich tak w młodym wieku to spotkało. Ja miałam to szczęście, że po prostu, no, że przez życie przeszłam normalnie, to znaczy normalnie, no, prowadziłam normalne życie zawodowe i prywatne i po prostu i nie musiałam, i nie musiałam już borykać się z takimi problemami, które przyszły później, ale cały czas byłam pod kontrolą. Cały czas już byłam pod kontrolą poradni nefrologicznej. Te trzydzieści lat po prostu już pilnowałam tego, no. To, co można było robić, to robiłam od początku. Także być może takie są efekty, że jakoś to, że jakoś ten organizm nie był taki wyczerpany, taki był jakiś taki do końca, no jak gdyby schorowany. No i cóż, to byłoby tyle. Tak sobie właśnie pomyślałam, żeby się tym z wami podzielić, bo no tak mi się wydawało, że jestem winna nawet powiedzieć o tym wszystkim. No bo to jest taki temat mało poruszany właśnie, mało poruszany. W ogóle o przeszczepach, o narządach, o tych organach to mało się mówi, bo to są takie no, kontrowersyjne tematy. Ludzie różnie postrzegają, także to jest bardzo delikatny temat. Mnie poruszył, mnie poruszyła kiedyś taka sytuacja, jak pojechałam właśnie do poradni na kontrolę, bo jeżdżę co jakiś czas. I tam właśnie, i tam właśnie był plakat z taką, z takim napisem: nie zabieraj narządów do nieba, one są potrzebne tu na ziemi. No i to byłoby tyle na ten temat. Trzymajcie się ciepło. Dziękuję Wam bardzo. Na razie. Będzie barszcz czerwony, bardzo szybkie danie, ponieważ mam przygotowany wywar z rosołu, czyli rosół, i zawsze sobie zostawię trochę, zamrożę i później na taką szybką zupę mam warzywa w słupkach, ziemniaczki przygotowane, ugotowane buraki i potarte na wiórki. Do tego zużyję śmietanę kesem, bo ona jest bardzo fajna do zup. No i cóż, przyprawię liść laurowy, dam majeranku, bo lubię do, do barszczu majeranku. To bez fasoli, bo to jest taki barszczyk, jaki ja lubię.
No cóż, biorę się za gotowanie. Zupa się gotuje. Dodałam dwa małe listki laurowe, angielskie ziele. Jak się warzywa ugotują i ziemniaczki, to dodam ugotowane wiórki buraków. Barszczyk gotowy. Wcisnęłam troszeczkę soku z cytryny. No i niech tak przejdą smaki i dopiero będę mogła jeść. Paruje, ale w smaku bardzo dobry. Już próbowałam. Szybka i smaczna zupa. Barszczyk gotowy. Można zajadać. Mój storczyk zakwitł, ma taki piękny kolorek. Zobaczcie, jaki cudny. Przepiękny.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.